Jak kupić kryptowaluty na polskiej giełdzie BitBay? Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z zarabianiem oraz marketingiem w internecie, zarabianiem na rynku kryptowalut oraz na rynku Forex, a w tym materiale będziemy rozmawiali na temat właśnie rynku kryptowalut. Pokażę Ci, w jaki sposób za pomocą polskiej giełdy BitBay możesz kupić kryptowaluty Bitcoin i Ethereum, bo właśnie takie dwie kryptowaluty w tym momencie będę kupował. Jeżeli interesuje Cię rynek Forex, rynek kryptowalut, możliwość budowania dochodów pasywnych, zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, abyś była na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pamiętaj, zostaw łapkę w górę i lecimy z tematem. Giełda BitBay jest to największa polska giełda, z której korzystam od samego początku, kiedy dołączyłem do świata kryptowalut. Możemy tutaj wypłacać nasze środki za pomocą chociażby bankomatu, przelewu bankowego czy na poczcie, także mamy kilka różnych możliwości. Link do rejestracji znajdziesz w opisie, jeżeli jeszcze nie korzystałeś z tej giełdy. Ja bardzo lubię korzystać osobiście właśnie z giełdy BitBay, ponieważ możemy tutaj również wpłacać nasze środki w złotówkach czy chociażby w euro. Giełda, jak widzicie, jest bardzo prosta w obsłudze, nie ma tutaj żadnych skomplikowanych przycisków, nie ma skomplikowanych okienek, wszystko jest jasne i przejrzyste. Jeżeli mamy wpłacone swoje środki, przykładowo ja sobie wpłaciłem 3000 teraz złotych po to, aby kupić właśnie trochę Ethereum, trochę Bitcoina. Jesteśmy teraz na parze walutowej Ethereum PLN, czyli Ethereum do złotówek i chcemy kupić. Jak to zrobić? Właśnie wybraliśmy tą parę. Jeżeli chcemy kupić, więc klikamy zielone kup. Wybieramy pierwszą cenę czerwoną, ponieważ jest to najkorzystniejsza cena do kupna. Zobaczcie, że każda kolejna jest to cena wyższa, więc klikamy sobie tutaj przykładowo tą cenę właśnie. Ja chcę kupić nie za całość, tylko tutaj za 1500 zł. To klikamy sobie właśnie to okienko, zaznaczamy i wtedy możemy w tym oknie edytować, za jaką kwotę chcemy kupić. Natomiast jeżeli chcemy kupić za całość, to klikamy sobie tutaj kup wszystko i wtedy możemy kupić za całą kwotę, jaką mamy. Klikamy kup i widzimy, że oferta została automatycznie zakończona i kupiłem za 1500 zł Ethereum, czyli 2,61 Ethereum. Teraz chcę kupić Bitcoina, więc wchodzę sobie w okienko BTC PLN i robię to samo. Zaznaczam pierwszą cenę korzystniejszą. Tutaj sobie wpisuję również 1500 i kupuję kolejne. Dla przykładu to moje zlecenie nie zostało od razu zaakceptowane, tylko zostało troszeczkę zmienione i widzimy, że oferta jest tutaj wystawiona i zostało zrealizowane 20% tej oferty. Czyli jeszcze muszę chwilę poczekać po to, żeby cała moja oferta została zrealizowana.
Ok, ja sobie to anulowałem i kupiłem jeszcze raz za różnicę, która mi została. Więc kupiłem w tym momencie Bitcoina za 1200 i za 300, czyli łącznie za 1500 i Ethereum za 1500. Także jak widzicie, jest to banalnie prosta sprawa. Natomiast jeżeli chcielibyście sprzedać, przykładowo macie Bitcoina, klikacie pierwszą cenę tutaj aktualną, zobaczcie, że to jest mniejsza wartość niż wy macie swojego tutaj Bitcoina, więc sprzedacie tylko jego część. Ewentualnie potem musicie kliknąć kolejną ofertę, kolejną ofertę i akceptować je, albo możecie ustawić swoją ofertę i czekać, aż kurs dojdzie do danej ceny, ok? Klikacie sprzedaj i wtedy macie swoje pylyny, które możecie sobie wejść w zakładkę portfel, następnie w pylyny i wypłacić na swoje konto bankowe, czy to w bankomacie, czy na poczcie. Także jak widzicie, nic skomplikowanego. Jeżeli jeszcze nie jesteście zarejestrowani na giełdzie BitBay, link do rejestracji znajdziecie w opisie pod materiałem. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie przydatny. Pamiętaj, aby subskrybować kanał, zostaw łapkę w górę. Niech Bitcoin będzie z Tobą. Piona.